No cześć wszystkim. Dzisiaj zestaw gier z drewna. Jak sami widzicie, dwadzieścia klasycznych gier. Zestaw y, aldikowski, zakupiony w Aldiku jakiś czas temu. Bardzo fajny. Oryginalnie kosztował siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt albo dziewięćdziesiąt dziewięć. osiemdziesiąt złotych bez grosza albo trochę mniej. Y, oczywiście po sezonie, jaki oni tam mają, można to kupić dużo taniej. Do dzisiaj znajduję pojedyncze egzemplarze w Aldikach, więc warto się rozejrzeć, bo sama gra, sam zestaw bardzo fajnie wykonany, porządnie. Z tego, co widziałem inne zestawy, to mamy tutaj bardzo bogaty zestaw w bardzo dobrej cenie, naprawdę rewelacyjnie wykonany, co mnie bardzo cieszy. Naprawdę warto się nim zainteresować i rozejrzeć. Jeżeli, jeżeli chodzi o sam zestaw, no to dostajemy tutaj planszę. Poza tym prostą instrukcję po polsku, która no jest napisana łopatologicznie, więc nikt nie będzie miał problemów z jej rozszyfrowaniem. Bardzo fajnym tutaj pomysłem są te wycięcia na palce. Mamy proste plansze, bardzo fajnie wykonane. Nie ma tu jakichś zadziorów, wszystko jest fajnie wyszlifowane. Nie ma jakichś problemów z niedokładnościami. Dostajemy trzy dwustronne plansze, więc naprawdę bardzo fajny zestaw pod tym względem. A tak prezentuje się nasz środek, który mamy, no jak sami widzicie, sporo różnych rzeczy do różnych gier. Pionki drewniane. Bardzo fajny zestaw. Do tego mamy oczywiście szachy, które też tutaj są bardzo fajne. Wykonane bardzo precyzyjnie na ich prostą formę. Nie ma tu jakichś problemów z nimi. Zarówno białe, jak i te brązowe. Bardzo mi się podoba ten kolor. Nie są typowo czarne.
Bardzo fajne. Jeżeli chodzi o same tutaj domino, tak jak sami widzicie, wykonane jest w ten sposób. Tak, ala postarzane. Bardzo fajnie to wygląda. Fakt, że trochę na łatwiznę poszli z tymi punktami, ale no kropki są tam, gdzie powinny być. Zestaw bardzo fajny, można pograć. Kolejne elementy też gładkie, nie ma z nimi problemów, więc nie jest źle. Naprawdę bardzo fajna jakość. Jeżeli chodzi o osiemdziesiąt złotych. Warcaby również bardzo fajnie wykonane. Ciemne są bardzo zbliżone do tamtych szachowych, jednak jasne już, jak widzicie, są inne. Fajnie, że się nie powtarzają. Kolejne piony, tym razem całkowicie białe. Fajnie, że wszystko jest wykonane z drewna. Nie ma tutaj żadnych innych elementów plastikowych. Nawet nasze kości dostajemy drewniane. Bardzo fajnie wykonane. Nie mam do nich żadnych problemów z nimi, żadnych zarzutów do wykonania. Ładnie się kulają, turlają. Da się nimi porządnie pograć, więc tutaj jest naprawdę super. Jedyny taki plastikowy element to tutaj do rzucania kości. Dostajemy dwie talie kart, więc mamy czym pograć też. Jeżeli chodzi o samo wykonanie, to tutaj nie będę wyciągał całości. Postaram się ciągnąć część. O właśnie. Różnią się kolorem. Jedne są niebieskie, drugie są czerwone. Samo wykonanie też jest całkiem spoko. Karty są dość grube, nie ma z nimi jakichś problemów, więc jakieś przybrudzenie. Parokrotnie korzystaliśmy z jednych i z drugich, więc Bardzo fajne. No i na koniec zostają nam Mikado albo bierki, jak ktoś woli. Wersja drewniana, najprostsza, jeżeli chodzi o punkty. No tutaj jest, jeżeli chodzi o wykonanie, jak dla mnie najsłabsza część. Malowanie widać, że jest maszynowo robione na szybko. Nie wszystkie są też równe. No ale właśnie o to chodzi w tej grze, że żeby nie było za łatwo. Jeżeli chodzi o punktację, no to mamy ją opisaną w instrukcji, więc tu nie ma żadnych problemów. Pudełko też bardzo fajne. Jak widzicie, fajne pudełko. Tylko jeden, jeden element mi tu wskoczył i właśnie. Już się nie chce zamknąć. No co jest? No. Bardzo fajne pudełko. Całkiem fajnie wykonane. Proste, a na rysunku zawartość. Jeżeli chodzi o ten zestaw, no to jak sami widzicie, fajny zestaw rodzinny, żeby pograć. Wszystko fajnie pasuje. Wrzucę od razu tą instrukcję. Naprawdę bardzo fajny zestaw, bardzo polecam. Jeżeli miałbym mieć jakieś ale do tej gry, do tego zestawu, yy, no to na pewno brakuje tutaj jakiegoś zamknięcia, jakiejś pokrywy. To jest jedyny minus. Byłoby fajnie, jakby była tu jakaś pokrywa na jakiś haczyk albo na coś. Ale w komplecie dostajemy przecież karton. U mnie ta gra leży właśnie w kartonie, zamknięta, więc z tym problemu nie ma. No ale jeżeli komuś się karton zniszczy, no to tutaj może być już jakiś problem. Ale to jest dla mnie taki mały minusik, no, który jestem w stanie przeżyć, ponieważ widziałem gry w gorszym wykonaniu, jeżeli chodzi o to. Piony i inne elementy, które tutaj mamy, były słabiej wykonane. Było mniej tych gier, a zestawy kosztowały po sześćdziesiąt złotych. Mieliśmy tam dwie gry albo cztery i to już było dużo. Zestawy, które mają podobną ilość plansz, tak tutaj, oraz podobną ilość elementów. No niestety kosztują po sto złotych i więcej, bo to jest drewno, jest ekologiczne, więc teraz to jest promowane. No niestety takie ceny są. No te zestawy nadal są w fajnych pieniądzach w Aldiku. Podobne zestawy można znaleźć w Lidlu i w Kauflandzie. Też w całkiem fajnych pieniądzach. Ale ten zestaw najbardziej polecam, ponieważ go mam. Sprawdza się. A jeżeli macie jakąś wadę, to najłatwiej i najszybciej jest właśnie zwrócić do Aldika i dostać zwrot pieniędzy albo wymianę na dobry towar. Mimo tego, że szybko to idzie również w Lidlu i w Kauflandzie, to w Aldiku jest to najszybsze, najsprawniejsze. Dlatego polecam właśnie ten zestaw w tym sklepie. To tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!